Dzień dobry, dzień dobry drodzy widzowie, witam serdecznie. Runda trzecia Olimpiady Szachowej w Serbii, w Belgradzie. Tym razem graliśmy znowu z reprezentacją FIDE, tylko tym razem głównym składem i zmierzyłem się z mistrzem międzynarodowym z Rosji. Także partia zaczęła się od posunięcia D4 i przyznam szczerze, zawodnik mój słynął z bardzo dużej solidności, także spodziewałem się czegoś spokojnego i raczej dużego grania na remis, ale to przeszło wszystkie, wszystkie skale. Patrzcie na to. Koń F6, C4, E6, koń na F3, D5 i tu się spodziewałem ewentualnego katalana, czy jakieś G3. Czasami grał koń C3, także też się tego spodziewałem. No i rzeczywiście w partii nastąpiło koń C3. No ja sobie tak siedzę, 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 dobra. Oto w takim razie D bije C tu w typową partię wiedeńską, żeby trochę poddymić. Oczekiwałem posunięcia E4, no i potencjalnie później posunięcia B5, żeby wiecie, coś się działo, żeby oponent nie czuł się tak perfekcyjnie, tak dobrze, tak solidnie w tej pozycji. No niestety oponent pomyślał 5-10 minut w tej sytuacji, no i cóż, nastąpiło E3, przechodząc do gambitu hetmańskiego przyjętego, gdzie de facto raczej obie strony mają małe szanse na wygrywanie, także tutaj już byłem trochę niepocieszony, ale mówię, jest jak jest, próbuję, może coś się z tego jeszcze ugra. Oczywiście poszedłem A6, goniec bije, B5, no i to już jest fajnie nawet, bo okej, wyrównałem jak na pewno bez problemu. Mam teraz goniec na B7, atakuję po calutkiej przekątnej, ale niestety raczej na jakąś przewagę zbytnio nie mogę liczyć. Także poszło goniec na E2, goniec na B7, roszada, C5. Co ciekawe, to było posunięcie niedokładne, nie spodziewałem się, że to może być niedokładne, ale później jak zacząłem grać tą partię, zrozumiałem, o co chodzi, bo zauważcie widzowie, że w tej pozycji ja chcę pójść koń D7 najpierw i dopiero później C5, żeby zawsze mieć możliwość odbicia na C5 moim skoczkiem, nie? To była taka bardzo fajna i subtelna idea, bo jeśli pójdę teraz C5 od razu, to niestety no, muszę odbić tego pionka natychmiastowo, ponieważ grozi posunięcie B4, tak? I przeciwnik się tutaj po prostu wybroni na punkcie C5 i zostanie z pionem więcej, także musiałem na to właśnie uważać. Poszło dama D1, to jest niby niedokładne, ale im komputer dłużej działa, im dłużej myśli, tym jakby bardziej skłania się ku temu, że to było ok, to po prostu było normalne posunięcie dające równą pozycję. Wieża D1, goniec C5, B3. To jak przeciwnik szybko sobie zagrał, mówię, ocenka raczej tutaj nie skacze, jest w miarę wszystko równo, także nie ma się o co tutaj w ogóle spinać, także jest równa pozycja, ale mówię, chciałem mega mocno wygrywać, a przeciwnik robił wszystko, żeby tą partię zremisować, także najgorszy typ partii przeciwnika i też mam zły kolor, bo jeszcze gram czarnymi, gdzie ja de facto muszę reagować na ideę przeciwnika, a nie odwrotnie. No dobrze, poszło koń D7, goniec B2, król E7, żeby chociaż sobie, wiecie, tutaj mieć króla bliżej centrum i powoli te wieże swoje fajnie połączyć. Poszło Koń D2, tutaj oponent znowu robi to samo, ok? Idzie koń D2, żeby pójść goniec F3 i wymienić kolejne figury, także tutaj bardzo pokojowo się przeciwnik nastawił. I ja tu spędziłem kilka ładnych minut, przyznam szczerze, takie 10-12 minut myślałem, w jaki sposób mogę zagrać, żeby chociaż przeciwnikowi jakiekolwiek problemy sprawić. I wymyśliłem, powiem wam, fajne posunięcie, bo myślałem tak, myślałem o ruchu wieża AC8, wieża HD8, klasycznie można powiedzieć bardzo, albo koń na B6, ale żadne z tych posunięć mi się nie podobało, ponieważ po prostu jest goniec na F3 i nie mam żadnych ciekawych motywów. I tutaj sobie wykminiłem bardzo ciekawy plan gry. Wieża z H na C8, co ciekawe, jest to posunięcie najsilniejsze wedle właśnie komputera, także jestem mega zadowolony. Chodzi o to, żeby tą wieżę z linii H tutaj już bardzo ładnie wrzucić do gry, bo tak naprawdę po jakichś ewentualnych kiedyś szachach w pozycji, powiedzmy po goniec A3, jak mój król się cofnie, to już nie będzie później problemu z tą wieżyczką na H8. Także to jest jakby taka była moja idea, a przy okazji, patrzcie, powoli przygotowuję plan typu albo goniec na B4 z ideą ataku skoczka na C3, albo posunięcie goniec na D6 z ideą zapakowania konia na E5 w tej pozycji, nie? Także taki jest mniej więcej plan gry. Nastąpiło goniec na F3, oczywiście musiałem wyjść i poszedłem goniec D6. Liczyłem goniec B4, ale nie podobało mi się za bardzo posunięcie skoczek na E2 w tej pozycji, tak? Coś takiego liczyłem i po ewentualnym wieża C2 jest posunięcie koń na D4 i koń C6 z moim zdaniem to już wyrównaniem z uwagi na widełki. Także to mi się tak średnio podobało w tej pozycji, a nawet oponent mógł później pójść też wieża AC1 z równą grą, także to nie miało jakby zbytniej tej różnicy. Także w partii nastąpiło zamiast tego goniec na D6 z ideą oczywiście opanowania punktu E5. Taka była moja idea i tu się mega zdziwiłem, bo oponent poszedł praktycznie instant posunięciem wieża AC1. No i ja tu spędziłem jakieś 10 minut teraz, żeby się upewnić, że niczego nie podstałem i zagrałem posunięcie skoczek na E5. O co chodzi? Chcę po prostu wyrwać punkt E5 w tej pozycji po to, aby mieć kontrolę nad tą całą przekątną, plus zrobić sobie delikatnie miejsce na polu D5 bądź na polu właśnie E4 po ewentualnej wymianie skoczka za gońca, gońca za skoczka. Także poszło bicie, bicie i tu byłem mega zdziwiony, bo oponent dosłownie natychmiastowo wykonał ruch koń D5 i przyznam szczerze, że tak, że mimo tego, że silnik mówi, że to jest pozycja koło równości, to w tej sytuacji, powiem wam szczerze, skoczek jest delikatnie lepszy od gońca, dlatego że mam teraz głównie, za chwilę ustawię pionki po czarnych polach, a dodatkowo w tej sytuacji mam lepszego króla w tej pozycji, tak? Ten król jest bliżej centrum, dzięki czemu mam delikatnie więcej możliwości, jeżeli chodzi o pressingowanie. Także poszło tak, poszło posunięcie wieża 1, bicie, bicie, wieża D8. Może delikatnie dokładniejsze było posunięcie E5, ale mówię, tutaj raczej pozycja jest cały czas w tym marginesie równej pozycji, ale powiedziałem sobie, gram do końca, cisnę ile mogę i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Poszło król F1, E5, no i patrzcie, ja daję bardzo prosty plan gry, czyli ustawiam teraz pionki po czarnych polach, żeby gońca przeciwnika ograniczyć i moim planem jest to, żeby wymusić ruch w tej pozycji tego pionka, czyli jeżeli pion się ruszy tu, to już jest mega dobrze, bo wtedy już mam jakiś potencjalnie potencjał, żeby atakować punkt B3, także to był mój plan gry. Wiadomo, to nie jest za wiele, ale jakieś zawsze szanse są na wygrywanie tej pozycji. Poszło król E2, król D7, żeby odciąć pole C6, odciąć pole C7, także taki bardzo profilaktyczny ruch. No i wieża D1, król na E6. No i tutaj powoli, powoli już A3, mówię ok, dobra, stoję może tylko 0,2, 0,3, ale tutaj raczej jest sytuacja taka, że przeciwnik daje mi łatwą gierkę i on się musi tutaj delikatnie bronić, także to jest dla mnie typ pozycji, który daje mi już takie minimalne szanse na wygrywanie. Nastąpiło wieża C8, tak, tak i tak. No i powiem wam szczerze, gdybym takie coś postawił jakiemuś zawodnikowi na treningu, to jest taka typowa pozycja z książki, nie? Czyli lepszy skoczek na gorszego gońca i sobie gramy tą pozycję, nie? I teraz jest taki przykład, jaki plan można było tutaj znaleźć, albo jakie posunięcie znaleźć, aby maksymalnie przeciwnika docisnąć. No i nie ukrywam, widziałem tylko jedną możliwość, jest to posunięcie E4. Dlaczego E4? A po to, żeby odciąć pole D3 i pole F3 przeciwnikowi, dzięki czemu teraz koń z D5 kontroluje w połączeniu z tymi właśnie pionami, kontroluje wszystkie punkty wyjścia, także koń wszystko blokuje, a ja teraz mogę się bawić i próbować przeciwnika ogrywać. Tu sobie pomyślałem, po ruchu goniec na B2, G6, pomyślałem sobie tak, ok, mój plan jest bardzo prosty. Jeżeli tylko wymuszę posunięcie B4, wtedy utoruję sobie drogę na król D5, król C4, król B3 i powinna być pozycja wygrana. Jednak jest mały problem, ponieważ on tego nie chce zrobić, także muszę go jakoś zmusić i myślałem sobie o ruchu albo A5, A4, co jest ok, ale w większości przypadków przeciwnik może zawsze po posunięciu A5 pójść posunięciem właśnie A4 i mnie zablokować w tej pozycji. Albo mogę próbować właśnie jeszcze jakoś przebijać się przez koń D3, tutaj albo przez koń C5, żeby wymusić sam ruch pionka. Także tak to sobie rozkminiłem i powiem szczerze, próbowałem to zrobić. Nastąpiło teraz w końcu i nareszcie posunięcie błędne. G4. Tutaj paradoksalnie wydaje się to niewinną niedokładnością, ale przeciwnik puszcza punkt F3 oraz punkt D3, co daje im pewne możliwości. I powiem wam teraz tak, jestem na siebie mega, mega zły, bo spędziłem tutaj raptem tylko 3 minuty, 3-4 minuty w tej pozycji na liczeniu i wykonałem ruch bardzo niedokładny. Znaczy się niedokładny w kontekście takim, że wypuściłem całą swoją przewagę, bo zagrałem posunięcie H5.
Co było głupie po prostu, ponieważ ja chcę robić sobie wolnego pionka na linii H, a teraz się po prostu pozbywam. Także tutaj no duży błąd, powinienem pójść posunięciem F5, taki malutki detal i podczas partii sobie policzyłem, ok, a co będzie po posunięciu H3? No, po posunięciu H3 niestety, albo stety właśnie, ja mogę zawsze sobie w tej pozycji wybić na G4, wybić tutaj i pchnąć pionka na H5. I patrzcie, teraz mi się wyrabia wolny pion i tutaj już potencjalnie mam bardzo fajny plan gry na wygrywanie, także no jestem na siebie zły, no i tutaj już engine powoli zwiększa przewagę i to miałbym mega duże szanse, no bo jednak przy wolnym pionku H, przy moim aktywnym królu, fajnym skoczku, przeciwnik nie jest w stanie nic zrobić i to już jest takie pięknie, pięknie wygrywamy tą pozycję. No szkoda, zrobiłem błąd, ale wiecie, jest jak jest. Także wróćmy do partii, poszło posunięcie H5 słabe, H3, no i tu już kolejny taki niedokładny ruch, bo zagrałem F5 i myślałem, że jest ok. No niestety, po G bije H raczej moje wszelkie szanse na wygrywanie wyparowały, niestety, ale tu jeszcze mam jakąś okazję. Poszło F3, no i teraz próbuję, dobra. Jeżeli wymuszę posunięcie B4, no to jest jeszcze ok, ale podświadomie już i świadomie też wiedziałem, że raczej w tej pozycji nic raczej nie ugram, ale mówię, dobra, tutaj jedyną osobą, która się może pomylić, jest mój przeciwnik. Ja tutaj niczym nie ryzykuję, także sobie jeszcze popykamy. No i powiem wam, ta partia jeszcze potrwała dodatkowe 30 posunięć, tam 40 posunięć, także sporo. Poszło bicie, bicie, król za chwilę ruszył się na F2 przeciwnika, mój król na F5, no i tutaj stoi takie coś, no i stoi po prostu pozycja równa, to się nic nie dzieje w tej pozycji. Poszło tak, tu engine pokazuje niby posunięcie koń B6, ale to jakby nie robiło totalnie różnicy. Król na G5, koń na E7, tutaj wiecie, tak trochę starałem się czarować w tej pozycji, ale tutaj nic absolutnie nie ma. Król na G2, król na F6, także próbuję z jednej, z drugiej strony sobie przechodzę, nie? W prawo, w lewo, no dobra, teraz sobie wracam w tej pozycji, żeby, wiecie, mieć potencjalnie jakieś inne okazje, no ale jest goniec D8 i mnie przeciwnik trzyma. No i tutaj, powiem wam, widzowie, miałem fajnego trapa przygotowanego. Zrobiłem tak, zrobiłem tak i stwierdziłem, dobra, jeżeli oponent teraz pójdzie goniec na E7, co poszło, to sobie tak wykminiłem, patrzcie, pójdę tak, pójdę król G6 i jeżeli pójdzie król na H4 aktywnie, to mam śmieszne posunięcie koń G7 i nagle grozi mat w pozycji na królu na H4, bo skoczek będzie odcinał te dwa punkty i jednocześnie będzie atak na gońca na E7, ale oponent był czujny. Nawet po takiej obronie już po tej trzeciej, czwartej godzinie już przeciwnik był czujny i poszedł goniec B4, nie dał się złapać, ale poszedłem król H6 jeszcze, wiecie, prowokuje przeciwnika do błędu. No i poszło tak i mówię, okej, to w takim razie, w takiej konfiguracji jeszcze mam szansę na przestawienie mojego skoczka. Także poszedłem tak, goniec tu, król G5, no i mówię, dobra, Skoro nie ugrałem nic na hetmańskim, nie ugrałem nic na królewskim, no to w takim razie trzeba pchnąć pionka, nie? Trzeba to jakoś jeszcze progresować, mówię wam. Ja tylko w tej pozycji pressinguję, przeciwnik tylko się obroni, także tu nie muszę się o nic martwić. Także H4 zagrałem tak, żeby jeszcze przeciwnika delikatnie poddymić. Sobie tak wymyśliłem, że skoczka jakoś przestawię na pole F3 bądź na pole D3 i może coś tu jeszcze po prostu ugram, nie? Także poszło król F2, koń na E7, skoczek na C6. Tutaj wiadomo, chciałem przez pole E5 przejść na te dwa pola, no ale przeciwnik blokuje, taka ładna parasolka można powiedzieć powstała, nie? Także tutaj przeciwnik nie blokuje bardzo ładnie. Poszło koń D8, goniec B4, koń na F7, król, koń E5 i tu stwierdziłem, dobra, trochę ryzykuję, ale policzyłem wszystkie warianty, jeszcze dostałem, wiecie, ekstra bonifikatę czasową. To już jest ruch 60 w tej partii, także jest całkiem ok. No i policzyłem sobie, że tak, że w najgorszym wypadku przeciwnik odda pionka H3, odda gońca za pionka mojego H4, no i wybije resztę pionków królem, będzie remis po prostu w pozycji, nie? Także poszło tak, no i tutaj nie ukrywam, widzowie, liczyłem dokładnie koń na F3, policzyłem sobie wariant król B4, który kończy się po prostu remisem w tej sytuacji, ponieważ ale to jednak ja pressinguję cały czas, nie? Bo jest koń G1, ale to on zawsze będzie mógł pójść tak i tutaj sobie takie coś policzyłem, że skoczek tu i tak naprawdę po wybiciu jeszcze było tam koń F4, także taka moja mała sztuczka w tej pozycji, którą sobie policzyłem, ale raczej w tej sytuacji po prostu byłby remis, nie? Bez rewelacji, bo tam król by wybił tego pionka później, bądź goniec by się wyświęcił tutaj, później król by się wyświęcił tutaj, no i król by zgarnął później tego piona, także tu raczej bez szans. No ale mówię, dobra, próbujemy, chociaż wiecie, spróbujemy, może przetestujemy przeciwnika. No i patrzcie, taki poszedł pierwszy bardzo ciekawy ruch, A4, który jest w porządku. Ja poszedłem koń G1 i tu przeciwnik zaczął grać bardzo podejrzanie. Widać, że ta czwarta, no prawie już piąta godzina gry bardzo mocno przeciwnika wymęczyła, ta defensywa właśnie, i zaczęły się bardzo dziwne ruchy tutaj na szachownicy pojawiać. Poszło posunięcie król na D4, koń na H3, no i oczywiście liczyłem posunięcie król E4, koń na G5 policzyłem i po król F4 jest remis, nie? Ale stwierdziłem, jakby przeciwnik wybił na H4 najpierw i później król E4, to po prostu jest remis, no bo sobie podejdzie tym królem pod tego pionka i jest koniec, nie? I przeciwnik poszedł tak, ja mówię, ok, koń G5 i teraz zaczął się właśnie bardzo mocno zastanawiać przeciwnik, co było dla mnie mega dziwne, no bo liczę król na F4, no i tutaj król po prostu łapie tego pionka, goniec trzyma to, no i w sumie jest remis bez jakiejś tam rewelacji. Ale oponent po kilku, dosłownie 3 minutach zrobił takie posunięcie, a takie oczy zrobiłem. Mówię, co jest, nie? Liczę, liczę te warianty, no chyba nic tu nie ma, nie? Poszło H3, No i nagle się okazuje, że mój pion H ucieka w tej pozycji, także goniec D6, król G4 i tak sobie policzyłem, ok, on pewnie tutaj myślał, że pion E będzie uciekał, ale nic bardziej mylnego, ponieważ po król na F3 nie może pchnąć pionka do przodu, ponieważ przesłania całą przekątną w tej pozycji, patrzcie. I pion H ucieka, tak, także tutaj łapię, robię tak i wygrywam co do tempa tą partię, tak, tutaj, także tu później hetman może złapać tego pionka i jest ok. Także ja byłem mega zdziwiony, no i powiem wam, taka waleczność tutaj oddała bardzo mocno. Poszło w końcu tak, poszło król na G2, oponent się poddał, na jest idea, przede wszystkim chodzi o to, że grozi posunięcie, na przykład pogoniec na B8, takie posunięcie wykonam. Jest koń na E4, koń E4 szach, król B5 i koń G3. Przesłaniam tą całą przekątną, patrzcie widzowie, całą przekątną już pion H ucieka, także powiem wam, taka waleczność oddała. Mega się wkurzyłem, że przeciwnik od samego początku szedł na remis w tej partii i nie chciał totalnie, totalnie zawalczyć ze mną o coś więcej i po prostu forsował remis no, na chama. No ale finalnie fajnie, bo udało się te szanse wygrywające stworzyć, no i partia w końcu się udało wygrać, także bardzo mnie to cieszy. Polska również jako zespół wygraliśmy 3,5 do pół, także mega, mega dobry wynik. Dzisiaj, bo już nagrywam dzisiaj, jeżeli chodzi o rundę, to gramy z Filipinami, także runda za jakieś 6-7 godzin, także będzie walka na pewno. Zostały tylko 3 teamki z kompletem punktów, właśnie Polska, Filipiny oraz Indie. Także właśnie teraz walczymy. No i co? Ja dzisiaj się będę mierzył z przeciwnikiem 200, także trzymajcie mocno kciuki. No i oczywiście, jeżeli wam się podobała analiza, to stawcie lajka, bardzo mnie to zawsze cieszy, jak widzę te lajki, te komentarze. No i oczywiście bardzo zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Także dzięki bardzo, trzymajcie się gorąco. No i słyszymy się na następnym podsumowaniu. Cześć!